Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu. A to jak widzicie kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed Liberation H D. I jesteśmy oczywiście tu, gdzie skończyliśmy w poprzednim odcinku, sekwencja bodajże trzecia. Jesteśmy na bagnach, tylko, tylko właśnie chciałem zgubić, zrzucić Notoriety, który jest swoją drogą jest w ilości jednej czwartej, że tak powiem, możliwej. Ale wiecie co, nie widzę tutaj, żebym mógł jakoś to zrzucić, także olejmy to i idźmy na misję główną, która jest tutaj już nieopodal miejsca naszego, że tak powiem, gdzie się zjawiliśmy, gdzie nas tutaj przywiózł przewoźnik. O, co to za typ? Coś z, niewolnik- z niewolnikami związane będzie. A, to jest chyba ten, szefuncio. Szaman właśnie. O nim mówiłem. O nim była mowa też wcześniej chyba.
Aveline, what troubles you?
I'm investigating new reports of disappearances. Are you missing anyone?
It does seem that way, but so many rest here before moving on. It is not always apparent where or why a man has gone. Your friend, Elise, hires many people to work. She may know better.
Perhaps.
I feel a great change coming. You will face powerful foes. Please, take this. A new poison I have been testing. It makes the victim momentarily hysterical.
Thank you, Venerable One.
O kur, o kur, ja chcę użyć tej nowej trucizny już? Mogłem? Mógłbym? Czy jeszcze nie, nie jestem godzien chyba użyć jej? No i co tu powiesz, Gerard? To nie jest Geralt. To jest Elise, Elise właśnie, już mi się kurwa myli, widzicie?
Aveline, old girl, where you been? The swamp's not the same without you. The gators are getting uppity.
Oh, you know, business demands and piano recitals. <sighs> How I've missed the bayou air. It has the scent of action about it.
Among other things. Listen, I'm glad you're here. The other day I saw something and I said to myself, Elise, old girl, something's not right. Convoys loaded with the strangest cargo. People. Dozens of them.
Where were they headed?
I can't say, but I know where they came from. The fort.
Will you show me the place?
Thought you'd never ask. Meet me tomorrow. I'll mark your map.
Wow, czuję gwałt. Chyba będziemy łapać niewolników. Ale co mieliby... Czemu? Nie ogarniam, kurwa, tych czasów. Ludzie sobie wiozą niewolników. <laughs> To pewnie zobaczycie, że większość niewolników, którzy tam... Co to był za parkour? Nie pytam się. Zobaczycie, że większość niewolników, których, która tam będzie, <laughs> to będą murzyny. Będą cza- czarni ludzie, tak powiedzmy, nie, nie ciśnijmy im. W końcu Aveline też jest lekko czarna. Ale w większości to będą czarni ludzie, mam takie przeczucie. W końcu biały, białych niewolników też ciężko było w tych czasach spotkać. Znaczy ciężko, też byli biali, biali niewolnicy, ale rzadziej spotykani niż czarni, gdyż po prostu, wiecie no. Czarny czy czarny? Tutaj nie ma co kombinować. Ja znowu muszę jakiś triatlon nadupcać przez całe bagna. O nie, tak to jest sobie nie pomyśleć i nie wziąć sobie łódki, widzicie. A później żałować. Ale nic, przynajmniej pozwiedzamy. Trochę dziwnie ładują się te tekstury, tak przechodzę i nagle, o widzicie, wczytują się. Dziwnie to wygląda, ale dobra. Co powiesz, Elise?
Just passed. We can catch it at the bend. I'll race you.
O kurwa, muszę się ścigać z nią? Ale ja nie wiem, czy wygram. A ona taka... O. W sumie już ją prześcig- prześcigłem, więc... Jest! sto procent powinno być. Widzicie? Sami czarni. Mówiłem? Przypadek? Nie sądzę. Trzeba ich ściągnąć i wziąć sobie naszych, naszych niewolniczków, którzy będą naszą walutą zapewne na czarnym rynku. If you know what I mean. <laughs> Dobra, jakiś plan jest konkretniejszy, czy nie ma? Wszystkich sobie tak ściągnę. A co?
Tego sobie tylko na... Czekajcie, o nie tak, nie tak, nieładnie. Aveline, nieładnie to robisz. Tomahawk. A jeszcze maczety, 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 maczety. Berserker, berserkerowe strzałeczki nam nie są potrzebne, bo oni by tam sobie... Chociażby tam wszczęli trochę wojny. Chodź się bić! Maczetą dostaniesz. Ej, no będziemy walczyć przez kurde jakieś cugi, czy co to jest od konia, nie wiem jak to się zwa, zwie, ale jak zwał, tak zwał.
I recognize some of them have worked for me.
Ogarnij się, człowieku.
Crisfe! A word?
Elise! What are you doing here?
What does it look like? Rescuing you.
From what? Employment? Freedom?
Uh, Crisfe, these chains don't exactly say freedom to me.
Temporary discomforts. Too many workers escaped the last voyage without paying their fare. We'll be released once we reach the worksite.
These terms don't concern you.
Elise, everything in this life concerns me. But I can survive a little longer, till we get south to freedom.
I don't trust this. Crisfe, I promise we'll get to the bottom of this.
But,
We should investigate the fort while the time is ripe. With all the soldiers in town, there can't be many left.
Elise...
I like your thinking.
Good. I'll scout ahead. Find me at the bridge. And Crisfe, keep out of trouble.
While we go stir some.
Right. Thanks.
Jeszcze się nie cieszę, że go uwolniliśmy. Jeszcze, że robotę mamy mu znaleźć, no. Nie wiem, co on sobie pozwala. Nie dość, że kurde typa uwolniliśmy, to jeszcze robotę chce. I jeszcze niby, że co, że jeszcze, jeszcze nam będzie niby wmawiał, że czarny był. Chociaż ewidentnie wyglądał na czarnego, ale jeszcze nam będzie to wmawiał. Co tu, gdzie tu jest ten kurde gnojek? Niech będzie. Co tu, przebieralnia? A nie, to jest ten, ee, jak go zwał, tak zwał, ale szmugler, szmugler właśnie. Chodź tu. Potrzebuję kupić strzałeczki z jadem, co ty na to? O, naboje czemu nie, też by mogły się przydać.
Nie no, zegarki to nam nie są potrzebne w tych czasach. Ale mm, nad nową maczetę mógłbym się zastanowić, albo nad hatchet, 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 co to jest hatchet? Jakiś toporek. Maczeta by mnie jakaś interesowała, konkretniejsza, to wtedy moglibyśmy się bawić, bo jak widzicie w tych czasach, które nastały, w ogóle to sobie bym pasowałoby mi tutaj to tak idealnie przytegować. O dobra, niech, niech będzie, że tak będzie, bo innej opcji nie widzę. Gdzie my mamy aktualnie cisnąć? Bo już zapomniałem. Widzicie, ta skleroza momentami to mnie denerwować zaczyna. A dobra, nie, nie tak daleko. O kurwa, Aveline, ty chyba zaczynasz mnie denerwować. Nie umiem skakać po drzewach. Co to za asasyn, który nie umie skakać po drzewach? Zostałem obczajony w lekkim stopniu, bo w lekkim, ale zostałem obczajony. Także trzeba zwijać szybko. Wow, jakiś fort w ogóle, gdzie my jesteśmy? Jakaś magia, kurde, będziemy go przejmować, czy co?
Now's our best chance. The highest-ranking man I've seen is a teniente. He's lightly protected, but the fort is so big, we'll need to be smart to find him.
I think we can handle that.
Oh, I. One thing confuses me. What would the Spanish want with the people of Saint-Danger? Why them? Why now?
This isn't the first time I've detected irregular activity around the Spanish. When they were first taking over, I stumbled on a plot to control the gouverneur and divert slaves to some underground project.
And?
I thought I made sure it wouldn't happen again.
Let's go make doubly sure.
O kurwa. Serio mam zostać tym? Niezauważony? Hu, hu, hu. No to ciekawie się zapowiada. Ciii. Tam widzę jednego chama.
O dobra, zbierzmy sobie z niego lot, może coś. Lód, lot, nie wiem. Dropa zbierzmy z niego może. Uuu, coś by ciekawego siadło, ale tylko pesos siadło, więc...
I've lost her. You! Stop!
Jeszcze mnie nikt nie zauważył, więc na razie jest całkiem, rzekłbym, okej. Ten też dostał ładnie strzałeczką. Jeszcze jeden dostanie ładnie ze strzałeczki i... Tu już brama jest otwarta, dobra. Ten też ładnie dostał. Widzicie, jakoś to skradanie zaczyna mi iść, kurde, powoli. Powoli, bo powoli, ale zaczynam się czegoś uczyć.
Stop her!
Oj, to miało być po cichu. Co to kurwa był za skrypt? Ja mam gonić oficera, a nie jakieś kurde ziomeczki będą biegły na mnie. Dawaj za nim, Aveline, szybciej. Przecież to cham jakiś ucieka mi i jeszcze mi ucieknie. No taki będzie defekt uboczny. Chcesz się bić? O kurde, na maczety chyba chcesz się bić, gościu. Dobrze, świetnie. Tylko nie poszło to tak jak chciałem, no ale...
Suppose interrogation's out of the question now.
There are quicker ways to get at the truth.
O kurwa, niewolników będę... Jestem normalnie niewolniko uratowywaczem. <laughs> Że tak powiem. Jestem tak, tak dumny się czuję z siebie, że mogę kilkunastu...
Does that mean we don't get to board the
Już myślałem, że biały.
Workship? Where is this workship bound?
Away from this wretched colony forever, that's all I know.
All right, everybody out! Come with me!
I'm going to die in this cesspool of a territory, aren't I?
Aveline, you'd better make yourself scarce before you incite any more gratitude. I'll escort these people back to Saint-Danger.
Jestem taki dumny z siebie, kurwa, uratowałem niewolników, o tak. Jeszcze wszyscy czarni byli, <laughs> o, jak się cieszę, o kurwa. Naprawdę to było silne. Oj, no już jestem w Nowym Orleanie, jak to możliwe? Jakaś kurwa, no magia. Ale mam prawie ten, notoriety na dużym poziomie.
Aveline, you are unhappy? What did you find?
Too much and not enough. The Spanish are behind the kidnappings, but the kidnaps seem to look forward to their transit. To where, I don't know. No one at the fort could tell me.
The directive must come straight from the uh, top, from Gouverneur Ulloa. Is this why he hides in La Balise instead of coming to the city and leading like a proper leader? What is his true purpose here?
I don't know, but I intend to find out.
That will be difficult as long as he stays couched in La Balise.
I'll drive him out and make him answer.
Interrogation is not your usual style.
This is not a usual circumstance.
Good. Then let us gather our unusual circumstances to plan our attack. This Spanish gouverneur has placed so many restrictions on trade, even plantation owners are practically begging for an excuse to riot.
If I can infiltrate the crowd, I can create that excuse.
Plan mamy ubierać jakiś siła w takim razie. To Geralt jest jakiś naszym takim mini pomocnikiem w takim razie. O, takim, że tak powiem, czarnym, czarnym, białym niewolnikiem. Co on obczaił, powiedzcie mi przed chwilą, bo dalej nie mogę do tego zajarzyć.
Vive la Louisiane française!
L'Allusion, L'Allusion aux Francis. Francuskiego to ja się nie nauczę prędko. Ani, ani kurwa. Wątpię, żebym się kiedykolwiek nauczył. Wiem o tych posterach, tylko nie mogę ich nigdzie znaleźć. Oni mi tak mówią, a ja o tym wiem.
¡Mantengan la posición! ¡Mantengan la posición!
Incite a riot. A, czyli mamy rozróbę robić, dobra. Do roboty.
Get those bastards! Here! Let's show them bastards what we are made of!
Mówiłem, że trzeba rozróbę zrobić?
I've received a very, um, exciting piece of intelligence. A gunpowder delivery. It's on its way to a city outpost. Unless we, uh, intercept it.
I'm not dressed for interception. Do I have time to change?
Yes. Assume your true guise, get your weapons, and we'll go.
We? You're coming too? You do realize it might get dangerous.
Yes, well, someone needs to navigate.
Dressed like that? Gerard, I...
Aveline, I'll have you know I'm not afraid to get my hands dirty. Why should you have all the excitement?
I didn't know you wanted.
I know what you think. Bloody sensible, bloody boring. I'm more than just an accountant, Aveline.
Very well. You're a navigator too. A regular Magellan.
Skąd ona, powiedzcie mi, nagle zmieniła się w biedaczkę? Jak byliśmy asasynką przed chwilą chyba. No, ja tam już nie pytam się. Najważniejsze jest to, że trzeba się w asasynkę zmienić. Meet Gerald, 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 Geraldy, Geraldy. Ja tu chcę zdobyć ten punkt, a nie Gerald. Ten punkt kurwa mnie kusi, a później jak mnie przestanie kusić, to będę go miał z głowy. Gorzej by było, jakbym go nie zdobył, bo wtedy to bym miał problem. Wtedy by mi się nie chciało tutaj wracać, no i mogłaby być trochę lipa, gdyż nie miałbym tego punktu, wiecie jak to bywa. To jest, że tak powiem, coś wynika z czegoś. A my, my tu nie byliśmy na tym punkcie? Kiedyś przypadkiem? Na początku gry między innymi? Czy mi się tylko przewidywało, zdawało i mam halucynacje? Chociaż o tej ostatniej rzeczy to bym wątpił. Żadnych grzybów i tych innych to nie jadłem jeszcze przed nagrywaniem. O, widzę postery, jest, jest postęp. Widzę postery, jest postęp, kurwa. Ej, chamy!
Tego też ściągnę. O tak. <clears throat> Dobrze, świetnie. Teraz to mnie ciągnie. On już sobie odpoczywa troszeczkę. A ja sobie notoriety zbiję. Tylko tu mogę? Chyba że już się zbiło całe. No nie wiem. Mi tam wygląda na to, że w ogóle się nie zbiło, bo w ogóle się pasek nie ruszył ani w tą, ani w tamtą. Także niech im będzie. Ja sobie idę na misję, mnie to w tym momencie zaczęło ciągnąć. I klikam dym, dymie to. Jak się przebrał? Przebrał się jakoś, czy znowu w tym samym stroju? Nie, w tym samym stroju.
There is the carriage. You know what to do with the guards. I'll wait here.
Kurwa, mam zostać niezauważonym, no znowu? Ta gra wymaga na mnie normalnie skrytobójstwa. To jest typowy asasyn. Zostanę chyba asasynem. Ja się uczę skradania przynajmniej. I zachowywania się jak typowy asasyn. Czyli strzałeczki, te sprawy. A nie kurwa maczety i noże i, i te sprawy. Restricted area. Fajnie, że restricted area, tylko że ja nie mam już strzałek. Czekajcie, a mam jeszcze te. O kurde, czekajcie, bo <laughs> straciłem koncept, jak tego typa ściągnąć. Totalnie nie mam pomysłu. Centralnie, totalnie i w ogóle jestem w tak zwanej dupie i, i muszę się zastanowić lekko, muszę wyjść na ten dach. A tylko mi zostały te strzałki berserkera, także jak tego ściągnę, to on wedle zastosowania, wedle tego, co powiedział nam Agatę, czy tam jakiś inny ziomek, chyba ten szamanek, czy jakoś jak zwał, tak zwał, co nam dał te strzałki, powinno tego zabić. Zresztą takie strzałki już były w innych częściach Asasyna, więc o, patrzcie. On się wkurwi. A, nie poszedł walczyć na niego. Ale tamten... Kurwa, serio, nie. O nie. To miało być po cichu, Aveline miało być po cichu, pamiętaj.
Jeszcze raz, a nie, teraz mam pięć strzałek, no dobra. Od tego wali nam strzałki, więc może damy radę, bo pięć celów jest do zabicia. Także widocznie wiedzą, ile nam powinni dać sprzętu. Gdybyśmy przypadkiem, tak jak ja, wykorzystali cały sprzęt. Dobra, ten już padł. A na tego sobie skoczę. Tylko poczekam, aż tamten się uśpi. Dobra, bierzemy cały tutaj ten. Cały ten powóz, czy co to jest w ogóle, nie wiem. A, proszę, gdy o ten. O, trafią w to, to wybuchnę, kurwa.
The road ahead is blocked. Turn right.
Wow, w prawo. Dobra, jedziemy. Uuu, ciekawa jazda się dzieje. Normalnie jak w Asasynie dwójeczce. Palimy się, serio? pięćdziesiąt procent się poszło jebać.
Ah! Right! Right! That's it! Turn right again.
To było tyle z pięćdziesięciu procent.
Go left! No, your other left! Turn right. No, go left, go left!
Dobry, dobry jest normalnie ten.
Left at the next intersection.
Dobry z niego jest, kurde.
Go left!
I can't! What now?
Ten. Nawigator.
What?
Taka akcja podobna była w Asasynie dwójeczce. Też jechaliśmy z Leonardem na tych. Na, na takim wozie. Oj, pięćdziesiąt procent wytrzymał. Uuu, dziwne. Mi się zdawało, że było mniej niż pięćdziesiąt, no ale dobra.
Can't get out! Help! Help!
O kurwa. Ale farby. Chyba że to wino. To chyba wino.
Ładne ciosy Aveline, ale to nie jest wystarczająco dobre na to, aby ich idealnie rozwalić. Jeszcze jeden target. Ładny mordor tu zrobiliśmy. Wszystko się palić zaczyna. Też wino ładnie się leje. Teraz oni powinni zacząć to wszystko pić, żeby tutaj posprzątać.
Well, I think we got their attention. A terrible waste of wine, mind you.
Spanish wine makes better floor polish anyway. Now, to get Ulloa out of La Balise.
Polish?
I suggest we regroup at the warehouse to strategize.
Enough excitement for one day, Gerald?
Yes, I think that should last me nicely. Thank you.
Co ona tam gadała? O pol- polskim coś tam? Nie zdążyłem przeczytać. O, coś o polskim zrozumiałem. Czyli to co najważniejsze. Dobra, wiecie co? Ja myślę, że tu skończymy ten odcinek, tylko opłacę tego ziomeczka, o ile to jest ten od odpłacania. Serio mnie zauważyli, o ja. Co z tą nutą się dzieje, to ja nie wiem. Normalnie mam ochotę wskoczyć do wody. I chyba to zrobię. Nie lej do tej wody, a on ryby łowił, dobra, niech mu będzie. Dobra, uciekliśmy im, to co najważniejsze. Także wiecie co, ja myślę, że tutaj z wami się pożegnam. Zapraszam do następnego odcinka, kontynuujemy oczywiście. Ja sobie zrzucę Notoriety i zobaczymy co tu, jak to dalej miną nasze poczynania w Assassin's Creed Liberation H D. Także to by było.